Panie Przewodniczący, Panie Marszałku, Szanowni Państwo. Mam pytanie do Pana Marszałka Województwa Mazowieckiego. Otóż w dniu 25 stycznia bieżącego roku złożyłam interpelację do Pana Marszałka z pytaniem o termin konkursu na dyrektora Państwowego Ludowego Zespołu Pieśni i Tańca Mazowsze. W dniu 13 lutego, a więc w ubiegłym tygodniu, otrzymałam odpowiedź na moją interpelację, daleko niewystarczającą, Panie Marszałku, a właściwie sprowadzającą się do jednego zdania, że decyzja o ogłoszeniu konkursu na wyżej wymienione stanowisko ogłoszona zostanie w późniejszym terminie. Nie wiem, czy to jest żart, ale bardzo bym prosiła Pana Marszałka o konkretną odpowiedź. Kiedy zarząd ogłosi konkurs na dyrektora zespołu Mazowsze? Czy to będzie za kilka tygodni, czy to będzie za kilka miesięcy? Ta sytuacja tymczasowości nie służy zespołowi, bo widzimy, że zespół traci prestiż, że następuje degradacja zespołu, że tak się dzieje, proszę Państwa, wystarczy zajrzeć na stronę internetową. Widzimy plan pracy na miesiąc marzec i tam w mateczniku Mazowsze, który przecież został wybudowany jako siedziba Mazowsza, jest tylko jeden koncert zespołu Mazowsze, za to bodajże 5 czy 6 Mazowieckiego Teatru Muzycznego. Mam więc pytanie, jak długo ta sytuacja tymczasowości, kiedy to tak dużą instytucją zarządza pełniący obowiązki dyrektora, a nie dyrektor z konkursu, a jednocześnie osoba, która jest przecież dyrektorem innej instytucji kultury podległej pod samorząd województwa mazowieckiego. Czym spowodowana jest ta zwłoka? Jakie są powody, że konkurs nie jest ogłoszony do tej pory? A jednocześnie, czy znane są panu marszałkowi opinie prawne, chociażby opinia prawna, jaką otrzymał region Mazowsze Związku Zawodowego Solidarność, nie mam pana przewodniczącego Dubińskiego, był wcześniej, pewnie musiał wyjść, ale ona dotyczy unieważnienia poprzedniego konkursu. Otóż ostatni etap konkursu, ostatnie posiedzenie miało się odbyć w dniu 29 października, 25 października. Pan dyrektor pełniący obowiązki dyrektora, pan dyrektor Izban, poinformował zarząd o podjęciu zamiaru rozwiązania umowy o pracę z panem Konradem Goliankiem, który jednocześnie reprezentował zespół, był reprezentantem zespołu Związków Zawodowych w komisji konkursowej. Z tej opinii jasno wynika, że nie może być przyczyną odwołania osoby z prac komisji zamiar rozwiązania z nią umowy o pracę. A poza tym, proszę Panie Marszałku, Szanowni Państwo, jest też stanowisko Państwowej Inspekcji Pracy. To stanowisko również w ubiegłym tygodniu otrzymały związki zawodowe, że rozwiązanie umowy o pracę z panem Konradem Goliankiem, jak również z panią Iwoną Wieczorek, a więc członkami zespołu, pracownikami tej instytucji, również działaczami związków zawodowych, odbyła się niezgodnie z prawem. Bardzo proszę pana marszałka o odpowiedź na moje pytanie.
Szanowny Panie Przewodniczący, Wysoki Sejmiku. Jeżeli chodzi o odpowiedź dotyczącą terminu, w którym odbędzie się konkurs na stanowisko dyrektora Zespołu Pieśni i Tańca Mazowsze, to dzisiaj nie jestem w stanie udzielić dokładnej odpowiedzi. Zarząd obecnie prowadzi monitoring działań Mazowieckiego Zespołu Pieśni i Tańca Mazowsze, a także całego otoczenia tego zespołu. W związku z tym po przeanalizowaniu tych wszystkich danych i wyciągnięciu stosownych wniosków, wtedy zostanie ogłoszony konkurs na to stanowisko. Niestety dzisiaj nie jestem w stanie podać dokładnego terminu, ponieważ ta decyzja nie została jeszcze przez zarząd podjęta. Jeżeli chodzi o stanowisko Biura Obsługi Prawnej Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego w sprawie unieważnienia konkursu, to takie stanowisko nie zostało przesłane do urzędu i nie posiadamy tego materiału. Niemniej ono nie odnosi się do bezpośredniej przyczyny unieważnienia tego konkursu, ponieważ konkurs został unieważniony z powodu przekroczenia terminu, który został wyznaczony komisji i panu przewodniczącemu na jego przeprowadzenie. Również nic mi nie wiadomo o tym, aby dotarło do urzędu pismo z Państwowej Inspekcji Pracy, o którym mówiła pani radna. Jeżeli oczywiście dotrze, to wtedy się ewentualnie odniesiemy, natomiast nie wiadomo mi, żeby dotarło. Dziękuję.
Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję.
Czy nic nie odpowiedział.
Dziękuję, Panie Przewodniczący. Ja też nie chcę wywoływać dyskusji, ale Panie Marszałku, czy to będzie za kilka tygodni, czy to będzie za kilka miesięcy? Proszę doprecyzować, kiedy ten konkurs może być ogłoszony. To nie jest tak dużo, no, żebyśmy się nie niepokoili my, a jednocześnie no, ci wszyscy, którym dobro zespołu jest bliskie na sercu. Proszę o dookreślenie tego terminu. Odnośnie tych opinii myślę, że Pan Przewodniczący Dubiński złoży je jak najszybciej na ręce Pana Marszałka do zarządu, tak abyście Państwo się mogli z nimi zapoznać. Dziękuję.